Ale live będzie tylko dlatego, że chcę po-, tylko chcę powiedzieć kilka rzeczy. Na razie odcinków nie będzie na kanale. Ale właśnie, jutro będzie czwartek i piątek, to jutro, tak jak macie w tytule, jutro będzie live'ik i pojutrze. Ale po, jak coś w następnym tygodniu od pierwszego maja do chyba, chyba do, jednej, od pierwszego do ósmego maja mnie nie ma, to live'ików jak coś nie będzie od pierwszego do ósmego. Yy, Mati, mogę cię spromować, ale... No dobra, mogę cię spromować, ale jak będzie dopiero pięćdziesiąt pięć subów. Promuję, jak będzie pięćdziesiąt pięć subów. A Mati, ja mam pytanko. Yy, czy ty przypadkiem, Mati, nie masz... Ty to ty, Mati? Niemożliwe. Mati, wiesz co? Yy, promo nie robię, bo widzisz, ile mam ten. Na razie mam tak mało subów, a, a ty widzę, że masz sto trzydzieści osiem. Promo na razie nie robię. A jakbyś mógł, to weź mi zrób yy, rajda. I wtedy mogę ci zrobić promo na wszystkie twoje kanały. Jakbyś mógł, to zrób rajda. Mi kiedyś. Bo jutro mam live'a i pojutrze. Zobaczymy, które godziny. Bo nie wiem, jak z tym strajkiem jest. Dobra, to... To Mati, wiesz co? Weź mi napisz, czy ty masz y, Farminga dziewiętnaście na czacie. Weź mi napisz. Na czacie.
Hmm. Nie mam, jaki masz nick? E, już ci masz tutaj, już ci piszę. Nie wiem, czy ty mnie znasz. Napiszę ci w modyfikacjach. Weź mnie dodaj do znajomych. Tutaj masz, wiesz, Iwanek sześć sześć. Nie masz, jak coś, zaraz mogę cię zaprosić na imprezę. Live'ika nie będzie tak długo. Max do pięciu minut. I na imprezie możemy sobie pograć. Yy, możesz popatrzeć, jak gram w Farminga, albo zagramy sobie w Fortnite'a, czy w jakieś tam inne gry. Weź dodaj do znajomych. Już tutaj ci jeszcze raz piszę. Czekam. Dobra, czekam, zobaczymy sobie ten. Nie dostałem jeszcze coś, nie dostałem. Chwileczkę, chwileczkę. Chwilkę musicie poczekać. Dobra. Eee, to ja Mysza. A, to ty Mysza! Siema, siema. Wiesz co, weź mnie zaproś na, im- na ten, dąż do mnie na imprezę. Wiesz co, impreza się nazywa, wiesz. A nie, impreza tak się nie nazywa. Hmm. Dołącz do mnie na imprezę, impreza się nazywa, wiesz, impreza gracza Iwanek sześć. I jak coś możemy sobie pograć albo coś. A i w ogóle jak coś y, teraz całą moją serię do nagrywania y, przełożymy sobie na tą mapę nową, na tą na, na górze. E, czemu? A, no i właśnie ten, prze-, dobra, pięć minut minęło, dobra, do siedmiu. E, na tą mapkę sobie przełożymy, pokażę wam teraz, jak tam jest u nas. Nie, przepraszam. Jak coś, a, jak coś, jakbyście chcieli za, ze mną zagrać na tej mapie, to bardzo proste są mody, bo trzeba mieć zainstalowaną tylko mapkę i jak coś. Na duże maszyny gramy i hospak. Żeby mieć tylko jak coś ten, mm, wiesz, mapę i do tego jeszcze to. Bardzo, bardzo zapraszam. Taka fajna mapka. Polecam. Mogę polecić nawet autora, bo na duże maszyny spoko. Zobaczcie sobie. Autor y, Vertex Days. A jak chcecie zagrać ze mną na jakichś innych mapkach, to tutaj macie moje zainstalowane.
Dobra, będziemy kończyć tego live'ika. To wiecie co, już będę kończyć. Witam drugą osobę. Proszę się przywitać jeszcze chwilkę. Do siedmiu minut. Do siedmiu minut live'ik i będzie koniec. Bo będę zaraz lecieć. Dobra, będziemy kończyć już live'ika. Ja już skończę tutaj.